Witam wszystkich. Witam Was w trzecim dniu. E, troszeczkę już zaczyna kropić, później o ósmej, dziewiątej ma padać dobrze. Dlatego szybko, szybko tutaj musiałem przypony pozmieniać. E, były supełki, przygotować to wszystko. I co? Wstępnie słuchajcie, zarzucę, będę mówił i będę e, tutaj pracował, bo szkoda czasu. Oczywiście na trzydziesty pierwszy metr leci metoda pelecik Osmo, ten co w ostatnim odcinku. Namoczyłem go, moczyłem około minuty, wyciągam nie więcej, bo rozmięknie i leci. A co się stało? Czemu tak blisko? Chyba nie tą wędkę wziąłem. <laughs> Haha. Dobra, czekajcie. Nie tą wędkę z pokrowca wziąłem, chyba będzie problem. Zaraz wracam. Już jestem, byłem koło samochodu. E, odległość odmierzyć, e, bo coś mi się tam poprzestawiało, nie był ten metr, ale już jestem. Podajnik nabity, trzydziesty pierwszy metr, ciach. E, tutaj póki co nie widzieliście jeszcze nęcenia, bo nie będę póki co nęcił. E, nie chcę, zobaczę, zarzucę kilka z godzinkę połowie, zarzucę kilka koszyków, zobaczę, czy coś tam jest, żeby no, rybki nie wypłoszyć. Dzisiaj oczywiście znowu zmiana pogody. E, jeden stopień, wczoraj było dziewięć rano, e, dzisiaj już jest jeden stopień. No i niestety rzeźko jest, wilgotno, popadało wczoraj. E, no pogoda się codziennie jest inna, ale to nic. Mamy naturalne, prawdziwe warunki, jakie my jeździmy i na rybach y, y, zastajemy. No, wstajesz rano i trudno, no, przychodzi weekend, masz wolny, chcesz na ryby, no i jedziesz. No ale trudno, dobra, jedziemy. Cyk. I zaraz zobaczymy, czy coś tam się kręci. Tak, no niecałą godzinkę połowię tutaj i, i wtedy zacznę nęcić. Zobaczymy, czy rybka jakaś jest, czy już się kręci. No zobaczymy. Oglądajcie oczywiście, zostawcie suba, kciuka, komentarz piszcie, jak u was, czy wy też tak próbujecie nęcić kilka dni i patrzeć, czy, czy podejdzie ta ryba, czy nie podejdzie. No jak jest to właśnie nęcenie, jak masz czas, jak masz kilka dni czasu, można sobie czy wieczorkiem podlecieć, jak masz blisko na jakąś wodę, Tutaj woda P Z W. Też nie wiem, czy zastanę to miejsce wolne na drugi dzień, czy ktoś może na noc nie przyjedzie. No staram się e, wcześniej przyjechać w tygodniu. Mało prawdopodobne, żeby ktoś tutaj e, siadł w tygodniu. No ale też może się zdarzyć i tak, no, no niestety. No. E, dzisiaj mamy trzeci, e, wtorek, środa, trzeci dzień, e, czwartek. I jutro będzie czwarty dzień, piątek. No póki co każdy dzień jest lepszy, ale no nie ma, nie ma tej rewelacji, nie ma tego kurde, że wejdzie ryba i ta ryba jest. No dlatego nęcę, nie, może jeszcze ta pora roku to nie jest odpowiednia na takie nęcenie, może jesień, może lato na pewno, ale tak w maju jeszcze przy takich zmiennych warunkach pogodowych, zmiennej pogodzie, temperaturze jeszcze tego nie próbowałem. No ale trzeba zobaczyć, trzeba sprawdzić i zobaczyć, co tutaj się dzieje. No dobra, oglądajcie, zaraz zobaczymy, co się wydarzy, czy się wydarzy, czy rybka dzisiaj będzie współpracowała. Jestem przygotowany, oczywiście zanęta to samo. Eee, dolałem tylko wczoraj sobie troszeczkę melasy jeszcze do tej zanęty, troszeczkę ją domoczyłem, wymieszałem na noc do lodówki, żeby nie leżała w samochodzie. No i białe robaki, dendrobena, kukurydza, pinka, wszystko jest, wszystko mamy. Metoda kulki, zaczynam od furii yy, i czekam, czekam. Póki co na razie klasyk, myślałem, że to coś tam od razu wejdzie. Jakieś tam bąbelki się e, wydobywają z miejscówki, gdzie jest nęcone. No i zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Oczywiście zaczniemy dzionek od kawusi. O, jest branie na metodę, słuchajcie. Oj. Dziubnęło i zostawiło. Mam nadzieję, że kulki nie ściągnęło. Szok? Tak szybko? Niemożliwe. <laughs> Poczekam chwilę i zaraz wyciągnę. No bo może naprawdę tą kulkę ściągnęło mi. Jest na bagnecie. E, te małe harpuniki to są takie dosyć... Muszę poszukać igieł innych z większym tym zadziorem, no bo spadają. Nie wszystkie spadają, bo te akurat kulki Furia są dosyć takie mięciutkie i, i, i zdarza się, że ściągną ryby, bo te inne przykładowo są trochę twardziejsze. To jeszcze nie miałem problemu, żeby jakaś tam ryba ściągnęła mi tą kulkę. Jest. Jest metoda. Szybko, szybko działa, ryby wchodzą od razu po rzucie. Ale nie wszystkie się zapinają. Dosyć drobne te ryby są. A klasyk cisza. U, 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 walczy przy brzegu.
Co tu mamy? Oj, krąpik. Stado krąpi. Haha, ale jest. Słuchajcie, dobrze jest. Połknął kulkę. O, coś tam na klasyku. O, taki. Do siatki. Kurczę, nie wziąłem ścierki. Ajajaj. Gdzie ja ją mam? Trzeba będzie chyba do samochodu iść. Jest. Na klasyku też coś. Deszcz zaczyna padać, póki co nie wiadomo z czego. Co tutaj mamy? O, jest pierwsza płoteczka. Taka malutka. Na klasyku. Dziubnięcie. Jest na klasyku. Zauważyłem fajne bąblowania. To już są na pewno ryby eee, w nęconym. O, i słuchajcie, płotka. Wow. Szok. A bardziej powiem wam szczerze, że wzdręga, a nie płotka. Dobra, znowu się nie przygotowałem, wyhaczacza nie mam. O, i taka wymiarowa wzdręga. No nie będę na razie, chyba że później na koniec zanętę, zanęcę, jak będę odjeżdżał. Nie chcę psuć, nie chcę płoszyć, bo widzę ewidentnie, że rybka tam się kręci. No, sprawdziłem na klasyku, za wiele tam się nie dzieje, są jakieś rybki drobne, czyli zaczynam nęcenie. Wędki w wodzie nie będą mi przeszkadzać. <clears throat> Nęcę i czekam na statku jakieś może większe podejdzie. Metoda też było fajnie na początku brania, pach, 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 jakieś były, ee, był krąpik, no i ustało to wszystko. No nic, nęcimy.
I dobra, zanęcony, zgrzany, ale muszę, słuchajcie, większy ten, większą rakietę z pomba, bo to idzie się zamęczyć. Jest za mała, dużo, dużo za mała. Trochę trzeba się namachać, ale to nic. Podczas nęcenia oczywiście zero, zero jakiegoś ruchu ze strony ryb i na metody, i na klasyka. Przerzucamy i teraz możemy grzecznie sobie czekać na te rybki. O, po nęceniu na klasyku jakieś branie jest. Tyle nahałasowałem, tyle napłoszyłem. I rybka, słuchajcie, no podchodzi, kręci się. Myślałem, że wypura, wystraszy się. Może ona do dźwięku będzie podchodzić. <laughs> No, słyszałem, że na jakichś łowiskach komercyjnych, że już ryby są przyzwyczajone, gdzieś uderzenia do wody słyszą. To już się wiedzą, że jedzonko leci i lecą. Taki malutki krąpik się uwiesił na klasyku. Robaki objadł mi i nic nie powiedział. No i pogoda się zmienia, zaczyna padać. Zachmurzyło się, jest zimno, cztery stopnie tylko. Nie wiem, czy zaraz kurtki nie będę zakładał. No jeszcze później z rana, póki co się rozgrzałem przy nęceniu, przy rozpakowywaniu było ciepło. Ale już tak siedząc, jeszcze żeby tylko ryby brały, no to jeszcze by się rozgrzał. Ale niestety ryby nie biorą. Ucichło to metoda, no nie wiem, no początek kilka rzutów, co rzut to branie. Yy, i nagle siadło. Tu wnęciłem, to normalne, wystraszyłem, wypłoszyłem, trzeba będzie odczekać godzinę, dwie dobre, żeby jakieś puknięcie, coś tam, jakieś drobne rybki wyskubowują mi robaki z haczyka yy, i poza tym nic się nie dzieje. No, czekam, trzeci dzień, no, no, albo złe miejsce wybrałem, albo nieodpowiednia pora jeszcze jest na takie nęcenie. Nie mam zielonego pojęcia.
Uff, jak widzicie, ja to ubrany konkretnie. Trochę przestało padać, słonko się wychyla, ale to i tak się nie zagrzeje, bo jest mega zimno. Eee, rzeźko, naprawdę rzeźko. Nic się nie dzieje, kompletnie nic. Jakieś miałem niedawno na metodę jedno walnięcie, ale odpuściło od razu. Coś złapało za kulkę, szarpnęło i, i sobie poszło. Klasyk też, tam jakieś kulki, te robaki są troszeczkę objedzone. Wyciągam co jakiś czas, są podskubywania, ale to takie coś drobnego, naprawdę drobnego. Nic tam jeszcze nie podeszło większego. No czekam, czekam, zobaczymy, co tu będzie i pod parasolem siedzę, zmoknąć nie zmoknę, e, trochę zimno, ale wytrzymam, kurtka ciepła, gumaczki są e, ocieplane, także jest dobrze, herbatka ciepła jest, kawusie właśnie skończyłem i czekamy na te rybki, może podejdą. Znowu zaczyna padać. Tu mi coś delikatnie skubało, skubało. Ciekawe, czy się jakiś krąpik nie uwiesił. No oczywiście, że tak. Ale nie krąpik, a mała płoteczka. Dzisiaj tam płoteczki, widzę, się dobierają do jedzonka. Metoda stoi jak wryta. Nic kompletnie. Mega zimno, nic się nie zmienia. A ja siedzę. I nie mam zamiaru się stąd ruszyć. No będę się powtarzał jeszcze raz, ale znowu zaczęło padać. I bez zmian nic się nie dzieje. Na klasyku coś tam delikatnie, jakieś tam bardzo małe rybki są. I obskubują mi e, robaczki. Nie ma tej większej w ogóle. Ta większa, nie wiem gdzie ona jest, co się z nią stało. Patrzyłem teraz pogodę i powiem wam szczerze, że na jutrzejszy dzień mam plan. E, a plan jest taki, że, e, że sobie odpuszczę już. Trzy dni, nic się nie wydarzyło. Jutro pogoda jest taka sama jak dzisiaj. Zimno, deszczowo, ciśnienie identyczne. Nie wydaje mi się, żeby mnie coś tutaj mm, zaskoczyło w czwartym dniu. Odpuszczę sobie, może pojadę na jakieś jeziorko, zobaczyć, co tam się dzieje. I przyszły tydzień patrzę, że troszeczkę ma być cieplej. I w przyszłym tygodniu sobie troszeczkę pojeżdżę, posprawdzam jakieś tam miejscówki, gdzie rybka się trzyma, gdzie rybka będzie. No bo jak widzicie, no, jeden wielki nie wypał, nie udało mi się, ale widzicie teraz e, realne, e, inaczej będziecie na to patrzeć, no, po tych filmach, no nie są takie jakieś kaloryczne w ryby.
Ale widzicie, no człowiek się stara, nęci, pogoda robi swoje. No jednak ta pogoda ma bardzo duży wpływ na te ryby, na ich zachowanie, na żerowanie. Nie oszukujmy się, to jeszcze nie jest lato, że woda ciepła i ta ryba jakoś tam e, żeruje e, trochę lepiej, trochę gorzej. No tutaj są teraz takie okresy, że jak przy takiej pogodzie odcina rybę i jest kompletnie nic. Przyjaśniło się, na klasyka założyłem dendrobenę, bo tam cały czas te pinkę, białe robaki, drobnica mi obskubi-, obskubywała. No i nic się nie dzieje. Na metodzie już jaskrawe, różowiutkie, zakładam przynęty, no próbuję czymś to skusić. O, i jest. Aj. Jest czy nie ma? Kurczę, nie ma. Ale na różowiutkiego, śmierdzącego toksika było branie. Rzucam jeszcze raz. Mam nadzieję, że poprawi zaraz jakaś rybka. Troszeczkę okno pogodowe się zrobiło. Dosłownie chwilę posiedzę, bo później ma być coraz gorzej. I będę się zbierał, słuchajcie, bo no, no, no jest tragedia. No sami widzicie, oglądacie ten film, nie ma jakiegoś e, fajnego kontekstu z tymi rybami, no bo tych ryb no nie ma, no znaczy ryby są, tylko nie chcą brać, no i to jest najgorsze, że te ryby nie chcą brać. No i ja już nie wiem, co mam zrobić i chyba to już nic nie zrobię w tym kierunku, żeby one zaczęły brać. Tutaj tyle już podane tego jedzonka mają i zanęty w koszyku cały czas co chwilę przerzucam, podaję i kompletnie nic. No dobra, słuchajcie, no wybaczcie, przepraszam najmocniej, no, no nie udało się, nie udało się, ja już nie będę dłużej siedział, mam okno pogodowe, szybko się zwinę, bo zaraz znowu padać i lać. E, zbieram, już zaczęło mrzeć, a chciałem chwilę jeszcze posiedzieć, ale nie, starczy, naprawdę starczy, sześć stopni, yy, zmarznięty jestem. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, tych ryb nie ma, ale jeszcze w tym sezonie nie jedną piękną rybę zobaczycie, bo mam zamiar chodzić, będę chodził i będę wędkował cały czas. Jakieś nocki, nie nocki w tym roku, e, jakieś nocki, nie nocki w tym roku planuję coś tam robić. E, mam nadzieję, że to wyjdzie. No nic, ja się zbieram, oglądajcie, subskrybujcie, wybaczcie mi, że no, no nie ma tych ryb, no chciałem dobrze, Wyszło jak wyszło, jak zawsze <laughs> zresztą ostatnimi czasy, ale to nic, ja się nie poddaję, ja się nie załamuję, nie jestem z tych, żebym po takim trzydniowym e, wędkowaniu, wstawaniu o godzinie e, czwartej przed czwartą rano i, i wracaniu, można powiedzieć, e, o kiju, no bo tak można to nazwać, nie było tego za wiele, e, nie były to jakieś ładne rybki. No, zostawcie suba, łapka w górę, zostawcie komentarz, piszcie, może coś źle robiłem. O, czekajcie, coś na dendrobenkę, na klasyku szarpnęło. Widać jakieś tam bąblowania, takie rybne bąblowania w nęconym. No ale ta ryba, no, no nie chce, no kuszę ją i kukurydzą, i białą robakiem, i dendrobeną. No i nie ma tych ryb, nie ma, nie ma, nie ma, nie chcą brać. Dobra, zwijam się, bo naprawdę zaczyna coraz mocniej znowu padać. E, już i tak będą mokre rzeczy do samochodu wrzucał. Hmm, troszeczkę będzie <laughs> mi szyby parowały, ale to nic, tak bywa. Dobra, trzymajcie się, hejka.